Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
No dzień dobry kochanemu Państwu, tak żeśmy do, <laughs> doszli do godziny ósmej. Yy, wiem, oczywiście wiem, część z Państwa mi zarzuci, że to nie jest Kryśka, Kryśka. Ale to nie ma być Kryśka, Kryśka. Nie będę się kopał z legendą i to swoją <laughs> dodatkowo. Umówmy się, drodzy Państwo. Jak ona coś wywinie, to już wywinie. Piosenki się zmieniają, a pomiot, yy, przepraszam, a podmiot pozostaje taki sam.
Krycha, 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 krycha. Rzucam okiem i nie wierzę. Kryśka pisze na Twitterze. Świadom jej zaszczytnej funkcji pałę stawiam z interpunkcji, bo te ćwierki lekka kicha. Umówmy się. Krycha. Krycha, krycha. Może tak być, że dla jędzy polski to jest trudny język. Gorzej, że zamieszcza treści, których rozum nie pomieści, gdy ktoś ma go, lekka kicha. Umówmy się. Krycha. Krycha, krycha. Jak wynika z wpisów sędzi, mocno ją orkiestra swędzi. Taka myśl jej wyszła z głowy, że to wykwit lewicowy. Co za wniosek, lekka kicha. Umówmy się. Krycha. Krycha, krycha. Od Kamczatki aż do Birmy, głównie zagraniczne firmy popierają granie Jurka. Orzesz w mordę, wodna kurka, nie Polacy, lekka kicha. Umówmy się. Krycha. Krycha, krycha. Naucz pisać się poprawnie, możesz zrobić to niejawnie. Potem jeszcze popraw content. Będę wtedy bardzo content. Wiesz, że wciąż do ciebie wzdycham. Umówmy się. Krycha.
No i tak dotr- nie dotrwaliśmy, tylko <clears throat> doszliśmy do imienin <clears throat> szóstego lutego w poniedziałek. Imieniny obchodzą Amanda i Dorota, a także Amant, Antoni, Bogdan, Bogdana, Bohdan, Bohdana, Gaston, Joachim, Leon, Leona, Paweł, Szymon, Tytus i Wedast. O! Przysłowie na dzisiaj. Święta Dorota zapowiada śnieg i błota.
Hmm, co to za robota? I nietypowe święto, <laughs> Międzynarodowy Dzień Barmana. Ojo, jaki poważny dzień, dziwny dzisiaj jest. Międzynarodowy Dzień Zerowej Tolerancji dla okaleczania żeńskich narządów płciowych. Jak to takie coś można fajne okaleczać? Proszę Państwa, i, i teraz jeszcze coś chciałem Państwu powiedzieć. Aha, może, może cycat dnia dzisiaj będzie. Nie ma kobiet niezrozumiałych, są tylko mężczyźni niedomyślni. Magdalena Samozwaniec. Proszę bardzo. I jeszcze <laughs> gra słowna na dzisiaj. Hmm. Frygi na żaku. Do widzenia. This is Bill.